Cześć, to jest program Kameralnie, a my jesteśmy dzisiaj z Wiktorem. Cześć Wiktor.
Witam.
Bardzo się cieszę, że w ogóle napisałeś do mnie, że masz taki samochód. To jest Mazda MX-5 NB po faceliftingu. Mimo że to, jak już ustaliliśmy, nie za bardzo ten facelifting widać, ale dzisiaj będziemy jeździć tym, co nazywa się popularnie miejskim go-kartem, tak?
Dokładnie tak.
I ja mam zamiar się o tym też przekonać, bo nigdy tym nie jeździłem. To wsiadamy do środka i jedziemy. Jako test auta dla vlogera nie przejdzie tego testu, bo nie ma gdzie położyć mikrofonu.
<laughs> To
Dobra, dzisiaj mieliśmy obalić to, że w zimie nie jeździ się kabrioletem. Powiem Ci, że ja już mam ochotę założyć czapkę. Nie wiem, jak Ty się czujesz, jeżdżąc w zimie kabrioletem.
wiesz co?
No.
Całkiem dobrze, powiem ci szczerze.
Tak?
Całkiem dobrze, pomijając spojrzenia ludzi, bo ludzie się patrzą zawsze dziwnie.
Jak na idiotę.
Dokładnie tak. I jest takie, wiesz, nie, o, jedzie.
<laughs> Debil.
W zimie, bez dachu, debil. <laughs>
Będę trochę wyglądał jak sprzedawca choinek, ale trudno. Będzie mi łatwiej. Co mamy pod machą?
Pod maską 1.8, seryjnie 146 koni.
Ale jest coś dłubane?
Nie, tak naprawdę poza tym stożkiem, który tam gdzieś się po drodze pojawił, żeby to fajnie brzmiało, to żadnych większych tam kombinacji nie było.
Mamy stożek, tak. No i kiedy go kupiłeś?
W zeszłym roku, w marcu.
W marcu.
No dokładnie, więc był to mój, że tak powiem, w ogóle jest to mój pierwszy samochód z napędem na tył, po przesiadce po wolniejszych samochodach z napędem na przód. Powrót z Krakowa, gdzie ją kupiłem, do Warszawy w nocy, przy jakimś takim śniegu z deszczem. No był ciekawy, ale dałem radę, dojechałem bez problemów.
A wcześniej czym jeździłeś?
Wcześniej to był Golf dwójeczka, też silnikiem zresztą 1.8, czyli tam powiedzmy 90 koni.
To był Golf dwójka, a potem trójka?
Tak, i stwierdziłem, że już...
Bo miałeś dwa. Mówiłeś?
Tak, ale ja miałem dwie dwójki.
Dwie dwójki.
Dwie dwójki. Pierwsza dwójka to było też 1.8, ja w ogóle jakoś tak siedzę w tych silnikach <laughs> 1.8, widocznie tak by wszystko na to wskazywało.
Powiem Ci, że nawet nie brzmi najgorzej.
Prawda?
No.
Ale ci sprawia...
Tak normalnie, wiesz, gdybyś wkręcił dzisiejsze na przykład 1.6 turbo do 7000 prawie, to brzmiałoby to trochę jak kosiarka.
Trochę, jeśli chodzi o dźwięki zwłaszcza, no to tutaj w Mazdzie jest ten jakiś tam lekki problem, bo jest głośno, wszystko słychać. Przy złożonym dachu też wcale nie jest ciszej, bo z kolei wtedy słychać wszystko z zewnątrz, z wewnątrz samochodu. Słychać dyfer, jak sobie z tyłu szumi i piszczy i tam różne dźwięki ciekawe wydaje.
Podobno jest to normalne.
Podobno. <laughs> A jak ze spalaniem?
Powiem ci tak, no ile wleje, tyle spali. Zależy, jak jeżdżę.
Aha.
Nie liczę tak spalania dokładnie, bo boję się, co się stanie, jak zobaczę, jakie kwoty wydaję na to paliwo. Więc wolę chyba żyć trochę w nieświadomości tutaj. Natomiast myślę, że około 11-12 to spokojnie przy moim stylu jazdy, gdzie nie lubię wolno jeździć i niestety tak to wychodzi.
Kręcisz.
Tak naprawdę pełny bak starcza, powiedzmy, przy mojej jeździe na jakieś 300 km.
Ja nie wiem, jakie tu jest przyspieszenie do setki. Ile to jest mniej więcej?
Wiesz co, katalogowo było 8,6, więc nie tak tragicznie.
8,6.
I ostatnio z ciekawości nawet to sobie mierzyłem, tylko troszeczkę gdzieś tam zgubiłem przyczepność po drodze. Więc myślę, że tak naprawdę właśnie dalej te 8, 8, 6 by spokojnie było osiągalne. Czyli miejsce, w którym się bada głośność wydechu.
Wiadomo, co się robi w tunelu.
Można i tak. <laughs>
Jest okej. No, ale tutaj pełen minimalizm. Jakby zrobić taki typowy test, wiesz, kupującego samochód i tak pomacać tutaj, to tu nic nie trzeszczy.
No.
Nic.
To nawet nie bardzo ma chyba co trzeszczeć.
No nie ma co. Ale masz klimatyzację, mówiłeś, że to był dla ciebie priorytet też.
Tak.
I 1.8. Oprócz tego, że 1.8 to klimatyzacja i czarny.
Tak jest. I czarna. I czarna miała być.
Czarny najbardziej problematyczny, ale z drugiej strony chyba najbardziej imponujący zawsze. Bo jak się uzyska głębię z czarnego, to ciężko to przebić, nie?
Tak. To jest pięknie.
I ty jesteś którym właścicielem tego auta?
W Polsce bodajże czwartym.
Bo patrzę tak na kierownicę, nie jest tak źle.
No tak. Nawet, nie?
No.
No nawet co powiem ci, liczę na to, że nie była kręcona. To jest niesamowicie przebieg.
Liczysz na to? 141 tysięcy. Nie każdy jeździ nim tak w zimie jak ty.
Ale ja się jakoś stwierdziłem, że to będzie mój samochód całoroczny. I na razie się tego trzyma.
I sprawdza się?
Sprawdza się, powiem ci, wiesz co, nie miałem z nim ani razu problemów żadnych.
Prawda, że da się jechać. No da się. W czapce, ewentualnie w kapturze, nic mi nie przeszkadza. Wcześniej było trochę gorzej. Nie wiem, jakby było przy minusowych temperaturach, bo dzisiaj, dodajmy, mamy tak koło zera. 2 stopnie mniej więcej. Dobrze, że nie pada. Bo domyślam się, że jakby padało, to nie jeździłbyś bez dachu.
To jest kolejny mit, który też mi się udało obalić. No dzisiaj nie pada, więc go nie obalimy. Natomiast da się jechać Mazdą w deszczu i da się nie zmoknąć, tylko trzeba jechać.
<laughs> Jeździłeś w deszczu. No.
Bo tam trzeba, takie powiedzmy 60-80 na godzinę trzeba utrzymać i wtedy faktycznie nie pada.
Co ty?
Kiedyś z ciekawości, po prostu zobaczyłem, że pada deszcz i z ciekawości złożyłem sobie dach na światłach.
No.
Przejechałem się kawałek bez tego dachu i faktycznie nie padało na mnie.
Chociaż nie są to warunki zbyt komfortowe, natomiast da się. Tu jest całkiem ciepło, gdybyście chcieli wiedzieć.
Tak.
Ale nawet jadę bez rękawiczek, więc jest dobrze. Jakbyś tak prysnął na szyby, to nam na głowę też, nie?
No właśnie, niestety tak, a myślę, że wypadałoby to zrobić.
<laughs>
Wiesz co, źle sobie ustawiłem spryskiwacze, więc uwaga.
Na kamerę walnie.
Chociaż trochę.
Czad. Dzień dobry, pan się śmieje, dzień dobry. Śmiesznie, śmiesznie, <laughs> naprawdę śmiesznie.
To co?
Uwaga, przysiadam się. Słupek A tak zwany.
Mhm.
Nauczyłem się. Jest troszkę gruby, ci powiem. Może <clears throat> nie ma zabójczego przyspieszenia, ale wiesz co, te odgłosy tworzą wrażenie, jakbyś jechał szybciej.
Mhm. Dokładnie.
To powiedz mi jeszcze co nieco o awaryjności tego samochodu.
Wiesz co, jak na razie nie ma awaryjności tego samochodu.
Bo mówi się, że w tym samochodzie nie ma się co popsuć, nie? Tak.
Że one są generalnie bezawaryjne, tu się niewiele może popsuć. Jeszcze robili ten samochód chyba po to, żeby on jeździł, a nie po to, żeby stał w warsztacie i żeby można było zarobić na częściach.
No. Ja to uwielbiam. Bo ja to uwielbiam. Ja mogę mieć głośny samochód, mam to w dupie, szczerze mówiąc.
Mhm.
I mi to nie będzie przeszkadzało. Fakt, w trasie może być to problematyczne. Bo jakkolwiek te nowsze konstrukcje już tam potrafią się ugrzecznić przy jakiejś stałej ilości obrotów, natomiast domyślam się, że tutaj uszy zatyka i to mocno.
Może być. Mhm. Trochę tak. Ale jest jakiś element tego samochodu, z którego na pewno nie chciałbym rezygnować.
No ale to tak jak wiesz, kupić sobie samochód sportowy i szukać pojemnych schowków, nie?
No dokładnie. Nie, tu schowków nie ma, nie ma co schować.
Bez sensu.
Nie ma co wozić.
No nie, tutaj nie ma. Ewentualnie tutaj no, takiej średniej wielkości normal, że tak powiem.
No powiedzmy parę rzeczy się mieści, jakieś tam płyty, ale to... Tak.
No i mamy jeszcze podłokietnik, jeden cup holder i tyle.
Mhm. To są niby dwa cup holdery, bo jeszcze jest takie coś śmiesznego.
A jeszcze jest ten.
Ale tutaj wsadzenie czegokolwiek skutkuje tym, że nie jesteś w stanie zmieniać biegów, więc to jest zrobione po to, żeby było zrobione, a nie po to, żeby chyba służyło przewożeniu jakichś kubków.
Ten skok lewarka jest imponujący.
Króciutki, prawda?
No, takim jeszcze nie jeździłem. W Typerze jest bardzo krótki. U mnie krótki. Ale tu to już nie wiem, jak to nazwać.
Ultra krótki.
Ultra, ultra krótki, tak. Tak już w łacinę idziemy mocno. Dziękuję Ci bardzo za to spotkanie.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo, miałem w ogóle okazję się przejechać pierwszy raz. To już mówiłem. I tak jak zawsze myślałem sobie, żeby go kupić, to po tym spotkaniu mam chyba jeszcze większą ochotę na coś takiego. <laughs> A wiem, że można w dobrych cenach takie samochody wyrwać.
Można.
Rzeczywiście. Wiktor jest moim widzem, więc widzicie Przekrój teraz wiekowy.
Tak jest.
Bo mam się czym pochwalić, wiesz, bo to jest taka nobilitacja.
Że jestem stary?
Nie, że stary, ale nie
No wiem, nie jestem w gimnazjum, tak?
jesteś dzieckiem. Nie jesteś dzieckiem, nie jesteś w gimnazjum. Wszyscy mogą sobie mówić, co chcą, że internet jest dla gimbusów, ale to nieprawda. Skoro są samochody youtuberów, miały być też samochody widzów, więc to jest pierwszy odcinek z tej serii, a właściwie koniec tego pierwszego odcinka z tej serii. Dziękujemy bardzo. Instagramy, Facebooki, Snapchaty. Wiesz, że to ważne, przynajmniej po spotkaniu ze mną. Rzeczywiście to jest ważne. Linki macie w opisie i dziękujemy, do widzenia. Możemy się pożegnać. Cześć, jak w familiadzie, w której byłem.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Cześć. Możesz składać. Nieźle.